Na pewno zauważyliście, że ostatnio na naszym kanale pojawiły się recenzje dwóch smartwatchy firmy Xiaomi. Tańszego, bo wycenionego na około dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych Xiaomi Mi Watch Lite oraz sporo droższego, bo kosztującego około pięćset pięćdziesiąt złotych Xiaomi Mi Watch. Dwa zegarki tego samego producenta mają bardzo podobną nazwę, a jednak sporo je różni i nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o inny kształt koperty oraz cenę. Myślę, że część osób stoi przed dylematem, który z tych dwóch sprzętów wybrać. I ja je teraz porównam. Mam nadzieję, że w ten sposób pomogę Wam podjąć odpowiednią decyzję. Na pierwszy ogień oczywiście wygląd, który jest taką podstawową różnicą tych dwóch zegarków. Mi Watch Lite bardziej przypomina Apple Watcha, natomiast zwykły Mi Watch bardziej klasyczny zegarek, czy generalnie klasycznego smartwatcha właśnie przez okrągłą kopertę. No i jestem bardzo ciekawy, który z nich podoba Wam się wizualnie bardziej. I choć ja akurat noszę na nadgarstku Apple Watcha, to jednak z tych dwóch zegarków wybrałbym wizualnie zwykłego Mi Watcha. Ale nie chodzi tylko o sam projekt. Mi Watch wydaje się lepiej skonstruowany i spasowany, plastik sprawia wrażenie droższego i bardziej wytrzymałego. I jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, Mi Watch wydaje się droższym sprzętem i po prostu lepiej wygląda. Jest też nieco większy i masywniejszy, co ja akurat uznaję za plus, ale rozumiem, że nie każdy podchodzi do tego w ten sam sposób. Różnicy w wadze pewnie i tak byście nie zauważyli, ale pewnie też byście nie zgadli, że większy Mi Watch jest lżejszy, bo waży trzydzieści dwa gramy, a mniejszy Mi Watch Lite trzydzieści pięć gramów. Z wyglądem czy w zasadzie samą konstrukcją wiąże się też wygoda nawigacji. Oba zegarki obsługujemy przede wszystkim za pomocą ekranu dotykowego, jednak dwa fizyczne przyciski w Mi Watch kontra jeden w Mi Watch Lite to przewaga na rzecz okrągłego modelu. Dolny przycisk służy do szybkiego uruchamiania treningów, a w Mi Watch Lite trzeba się do treningów po prostu doklikać na ekranie dotykowym. Zegarki różnią się też paskami. Oba są gumowe i wymienne, ale odczepianie paska w Mi Watch Lite to przynajmniej na początku naprawdę ciężka i irytująca czynność, podczas gdy w droższym Mi Watch trwa to dosłownie moment i jest mega wygodne. Droższy Mi Watch to więcej czujników, co przekłada się oczywiście na oferowane funkcje. Oprócz czujnika pulsu posiada również czujnik stężenia tlenu we krwi, no taki dość pożądany w czasach pandemii koronawirusa. Tymczasem tańszy Mi Watch Lite wyposażono jedynie w czujnik pulsu. Te dwa sprzęty mocno różnią się ekranami i bez zaskoczenia jest to różnica na korzyść droższego Mi Watcha. Ma on wyświetlacz AMOLED o przekątnej, tak wiem, przekątna koła brzmi śmiesznie, jeden przecinek trzydzieści dziewięć cala. Mi Watch Lite to natomiast jeden przecinek cztery cala, ale nie mamy tutaj AMOLEDa, ale L C D T F T, co nie tylko na papierze brzmi gorzej. Odwzorowanie kolorów, jasność maksymalna i kąty widzenia są w modelu Lite zauważalnie gorsze. Podczas testów ekran Lite'a był też moim zdaniem mniej responsywny na dotyk i nie zawsze odczytywał odpowiednio stuknięcie palcem. Okrągły Mi Watch posiada również Always on Display, czyli będzie cały czas wyświetlał niektóre informacje na ekranie, a Mi Watch Lite po prostu wygasi się po maksymalnie pięciu minutach. Nawigacja i obsługa obu zegarków jest praktycznie taka sama, z tego względu, że mamy tutaj ten sam system operacyjny. Droższy Mi Watch ma trochę więcej funkcji, ale nie jest coś, co by tak na maksa deklasowało model Lite.
Natomiast tą podstawową różnicą jest płynność działania. No i tutaj, jak możecie się domyślić, jak najbardziej na korzyść droższego modelu. Wszystko działa w nim bardzo płynnie, podczas gdy Mi Watch Lite wydaje się czasem trochę mulić i przyjemność skorzystania jest zdecydowanie gorsza. Wystarczy zwrócić uwagę na scrollowanie poszczególnych funkcji, które bardzo dobrze widać na Mi Watch, a na Mi Watch Lite kolejne opcje wydają się być po prostu zmieniającymi się ekranami. W recenzji obu tych smartwatchy wspominałem o tym, że oba nadają się do śledzenia sportu. Tyle tylko, że w obu przypadkach nie są to zegarki typowo sportowe, z których będą zadowolone osoby aktywnie uprawiające sport, szukające bardzo dokładnych rozpisek tego, jak biegały, jak chodziły, jak jeździły na rowerze i tak dalej, i tak dalej. No bo to są w obu przypadkach zegarki, które po prostu pomagają nam śledzić naszą aktywność. Natomiast właśnie jeśli chodzi o śledzenie aktywności, to te zegarki różni więcej niż mogłoby się Wam wydawać. Tutaj mamy śledzenie siedemnastu aktywności fizycznych, a tutaj stu siedemnastu, więc różnica jest no, dość duża. Natomiast no, też warto pamiętać, że te sto siedemnaście aktywności fizycznych do śledzenia, które są tutaj w Mi Watchu, no w większości z nich pewnie nigdy w życiu nie uruchomicie, no ale jednak jest to jakiś powód, żeby zainteresować się droższym zegarkiem, bo choćby teoretycznie, jeśli chodzi o możliwości właśnie wyboru konkretnej dyscypliny do śledzenia, no to tutaj tego jest naprawdę zdecydowanie więcej. W obu zegarkach można pływać, oba zegarki mają wodoodporność do pięćdziesięciu metrów i pięciu atmosfer, czyli no nie ponurkujecie sobie w nich, natomiast na basenie nic się nie stanie. Nie zaleje ich również deszcz, więc możecie być o to spokojni. W wannie też się w obu przypadkach nic nie dzieje, sprawdzałem. No i oba mają też własny G P S. W przypadku Lite'a to była taka główna różnica względem Mi Banda pięć, który Mi Band pięć, przypomnę, wymaga smartfona do tego, żeby używać G P S-a, bo nie ma własnego. Ten ma. Ten też ma. No i mogłoby się wydawać, że ten droższy zegarek będzie działał lepiej, jeśli chodzi właśnie o śledzenie trasy i później pokazywanie, ile przebiegliśmy czy przeszliśmy. No i ku mojemu zaskoczeniu, w przypadku Lite'a działało to tak samo jak na Apple Watchu. Te różnice były naprawdę minimalne i jak biegałem z Apple Watchem i z Xiaomi Mi Watch Lite, to te trasy były praktycznie takie same. Jak biegałem z Mi Watchem, to cały czas przy każdym biegu brakowało mi około dwieście do trzystu metrów, czyli w momencie, kiedy na przykład na Apple Watchu było siedem kilometrów, to tutaj było sześć siedemset. Kiedy było na Apple Watchu dziesięć kilometrów, to tutaj było dziewięć siedemset albo dziewięć osiemset. Nie mam pojęcia, gdzie zniknęło te dwieście trzysta metrów w przypadku Mi Watcha i czy kiedykolwiek Xiaomi mi te odległości odda. Natomiast no, tego problemu nie miałem z tańszym modelem, co jest, no umówmy się, trochę zaskakujące. Oba zegarki odczytają powiadomienia, ale na obu nie da się odpowiadać na wiadomości. A szkoda, bo byłaby to znacząca różnica przemawiająca za okrągłym, droższym Mi Watchem. Niestety oba też nie współpracują z popularną aplikacją Mi Fit i trzeba je podpinać pod moim zdaniem gorszy program Xiaomi Wear.
Baterie też mamy tu różne. czterysta dwadzieścia miliamperogodzin w okrągłym Mi Watch i dwieście trzydzieści miliamperogodzin w Apple Watchowym Mi Watch Lite. I przekłada się to zasadniczo na czas pracy na jednym ładowaniu. Mi Watch Lite to siedem osiem dni, podczas gdy okrągły Mi Watch spokojnie wytrzyma czternaście szesnaście dni, czyli dwa razy dłużej. Więc tak, jeśli chcecie ładować smartwatcha rzadziej, zdecydowanie wybierzcie okrągły, droższy model. Na plus dla Mi Watcha sama ładowarka, w którą nie trzeba wciskać zegarka, wystarczy go po prostu na nie położyć. Ta od Mi Watcha Lite wydaje się być mega tanim plastikiem, w który dodatkowo trzeba wciskać zegarek. Tyle dobrego, że tak jak przy Mi Bandach nie trzeba zdejmować paska. No dobrze, to przyszła pora, żeby odpowiedzieć na pytanie, który z tych dwóch smartwatchy lepiej wybrać. Jak sami widzicie, wszystko przemawia za Mi Watchem. W zasadzie w każdym aspekcie jest lepszy od Mi Watcha Lite. Należy jednak pamiętać, i to też sprawia, że odpowiedź na to pytanie nie jest wcale taka prosta, jak mogłaby się wydawać, bo Mi Watch jest sporo droższy od Mi Watcha Lite. To nie jest pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy nawet sto złotych. Ten zegarek jest po prostu dwa razy droższy od tego zegarka, więc teoretycznie też ma prawo oferować dwa razy więcej. A oferuje w sumie nawet trochę bardziej niż dwa razy więcej. Więc tak, jak ja bym miał w tej chwili wybierać, to skusiłbym się na tego droższego, moim zdaniem warto bardziej do niego dołożyć, szczególnie jeśli macie Mi Banda, bo jeżeli macie Mi Banda piątkę, to dużej różnicy względem Mi Banda piątki w tym zegarku nie poczujecie, tu już jednak tak. Jeżeli oglądacie ten film zaraz po publikacji, to do czternastego lutego jeszcze funkcjonuje fajna promocja w sklepie Mi Home, tym oficjalnym sklepie Xiaomi, mianowicie ten zegarek generalnie kosztuje pięćset czterdzieści dziewięć złotych w tym sklepie. Ale do czternastego lutego w ramach walentynkowej promocji, jak kupicie go za pięćset czterdzieści dziewięć złotych, to dostajecie również ten zegarek, czyli możecie na przykład obdarować swoją drugą połówkę. Moim zdaniem w takim wypadku jak najbardziej warto, bo, no bo cena tego zegarka najzwyczajniej w świecie spada. Mimo tego, nawet jeżeli one będą funkcjonować dalej w normalnych cenach, bo ten w tej chwili można w Mi Home kupić za sto dziewięćdziesiąt dziewięć, a za dwieście czterdzieści dziewięć w klasycznej cenie, ten pięćset czterdzieści dziewięć, to ja jednak wolałbym dołożyć i po prostu dostać więcej. Lepszy ekran, więcej ćwiczeń, dłuższy czas pracy na jednym ładowaniu, jest po prostu ładniejszy i fajniejszy i lepiej działa. Ta płynność działania też tutaj jest kluczowa. Ale warto też pamiętać, że oba te zegarki, jak na swój przedział cenowy, jak na swoje ceny, są bardzo fajnymi sprzętami, których zakup jak najbardziej warto rozważyć. No ale tak jak powiedziałem, z tych dwóch ten. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie proszę łapkę w górę, zapraszam do sekcji komentarzy. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tych zegarków, to śmiało zapraszam, żeby je zadawać. No i też zachęcam oczywiście do zasubskrybowania naszego kanału. To tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć.